Witam, witam. Czekam na widzów, mam informację dla was do typu B. Czekam na was, czekam, bo akurat mam ważną informację dla was, którą się przyda, to na pewno wam do informacji dalszego. Dlatego czekam. Akurat pozdrawiam widzów. Tutaj po widzie. Proszę bardzo. Słychać jak deszcz pada. Ciekawe, czy u was pada. Na pewno. Weekend to nie będzie ładna pogoda. Ostrzegają, że ma być burzowo, gradowo i inne rzeczy. No, co zrobić? Informacja tego typu. No właśnie, bo ja was informowałem to już wcześniej. Poczekajcie. Poczekajcie chwilę. O, dobra, już. Informowałem was wcześniej, że dzisiaj robię po godzinie dwunastej e, po stronie wczorajszej. Bo miałem awarię z telefonem. Nie, nie odpalało mi się kamerka tego typu Benz. I zacząłem to przed dwunastą, tak chyba około jedenastej zacząłem zaległe poznanie wam robić. No i te zamówione, które zamówiliście, trzymacie się w ogóle tego regulaminu na stronie fanpage'u mojego. Trzymacie się, jak nie chcecie wylecieć z, z hukiem tam, z tej strony, a szkoda by było, żeby was yy, wyrzucać za bluzganie mi na komentarzach czy na free, bo automatycznie dostajecie bana. Z automatu. Nie ma trzeba. Trzeba trochę regulamin mieć na stronie, żebyście się dogadywali ze mną i inne rzeczy. Każdy wasze ruch, bluzganie na komentarzach czy na free jesteście od razu zbanowani, czyli zablokowani inaczej. I to nie będzie już taki tego, że nie, nie, przepraszam, przepraszam. Wystarczy, że powiecie jakieś słowa, która, które nie powinno wpaść do mnie lub na komentarzach, wlatujecie. Już was nie odblokuję. To jest taka mała informacja. Co to jest za tym wisiorku? Byk. Nie wiem, czy widać. O, widać. Byk.
Dlatego tak jak mówię, no proszę przestrzegać, jak nie chcecie wylecieć z, ze strony. To jest taka mała informacja dla was, żeby nie było. No bo ja, no mówię, no ja muszę zrobić trochę porządek, no bo to nie jest to sztuką na mnie wyzywać tego, tylko sztuką jakoś się ze mną skontaktować po polsku. W tym sensie, że bez atakowania słów do mnie. Druga informacja. Robiłem te pozdrowienia zaległe wczorajsze, nowe pozdrowienia, które dzisiaj wchodziły. Tam parę osób do mnie się właśnie teraz odezwało do mnie i ja nie rozumiem tam dwie osoby, które do mnie się tam spinają, tego typu. Ja dawałem informację, że o godzinie dwunastej będę robił zaległe pozdrowienie, czyli wczorajsze. Mówiłem, jaka była przyczyną tego. No i te dwie osoby się nie odezwały w ciągu czterech godzin. Dopiero teraz. No, nie moja wina, że dopiero się teraz odezwali. Mogli się odezwać w trakcie tego wszystkiego. No ale już, dobra, to nie jest to ważne. Tego jestem na, na mieście, pada, grzmiało. Weekend będzie na pewno nie za ciekawy, bo już tak informują. A, jest dla was informacja tego typu, ale jeszcze będę was informował tego typu, więc planuję, ale to wszystko wyjdzie w to w praniu, nie obiecuję, to i tak wam dam info na ten temat z zapowiedzią. Planuję streama zrobić w niedzielę dwugodzinnego, ale nie obiecuję. Wszystko dowiecie się dopiero tak w niedzielę w południe, co i jak, żebyście się nie napalali, bo to na pewno zaraz się będziecie napalać. Obiecuję, zrobię zapowiedź tego typu, no bo no, chodzi o to, że ja chcę dwóch godzin z tym zrobić dla was. A dwa, ja na fanpage'u wystawię taką informację, jakie pytania byście chcieli e, mi zadać e, na streamie. Co was by zainteresowało, jakie pytania mi, żebym odpowiedział wam na te pytania. Jak wrócę do domu, to ogarnę to wam, to to. Tak mówię, no jak jestem na mieście, przestało, mam nadzieję, że przestało padać. Wyjdę.
A jeszcze kropi, jeszcze kropi, widać. No i jest taka informacja dla was, żebyście nie byli tutaj e, tego nakręcani, że o, będzie sto procent stream w niedzielę. Dam dopiero w południe informację na ten temat. Bo nie wiem co, jak, jak z czasem. Ja też napięty mam grafik. No takie jest życie, no co mam zrobić. No dobra, ja już kończę. Trzymajcie się. Do usłyszenia w następnym odcinku. Bęs.